Domowe lubicie? Bo ja uwielbiam je jeść. A więc zaczynamy. Słuchajcie, muszę ubić trochę śmietany.
Od dawna pracuje dla rządu.
O, tylko nie na
Dla CIA. Wydział specjalny.
delikatnie. Będą pyszne, będą będą kremowe. Idealne na te upały.
Traktujesz mnie jak idiotę. Nie Mało czarnego.
I jedziemy.
Pracujesz dla CIA i nie wiesz, gdzie się pojawił.
Dodaję szczyptę soli. No i gotowe.
Przez siebie.
Śmietana jest ubita tak pół na pół, zobaczcie. Już wam pokazuję. Coś takiego. Będziemy dodawali kolejne składniki. A będzie to tak. Mleko skondensowane, słodzone.
Nie wiem, jak ci to wyjaśnić. Odnajdziemy.
Lejemy. O, sama słodycz. Dla polepszenia smaku kieliszek rumu. Pasta waniliowa.
To ja. Co się stało?
O, się psikło i wystarczy.
Jadę na miasto. Cieszę cię. Gdzie jesteś? W domu.
Przemieszajmy.
Jest trzecia rano. Musimy się spotkać.
I teraz najciekawsze, najsmaczniejsze. Tu mam batoniki z nadzieniem. Kroimy.
No koniec.
Takie półpłynne nadzienie jest w środku.
Bo do spania już, bo jest 10. godzina.
Dla wzmocnienia posiekam trochę czarnej, gorzkiej czekolady. Przekładam do miski. To będą lody na wypasie, mówię wam. Gotową masę przelewamy do jakiegoś naczynia, w którym będziemy nasze lody schładzali. Ja wziąłem naczynie żaroodporne, takie szklane, bo nic innego ciekawszego w domu nie znalazłem. I przelewam. I pamiętajmy, że w trakcie schładzania musimy masę co jakiś czas przemieszać. A schładzał będę kilka dobrych godzin.
Jadę do Dzienka, potrzebuję pomocy.
A więc do zobaczenia. No i po mniej więcej 6 godzinach moje domowe lody są gotowe, więc spróbujmy. Wiecie, takie porządne te kulki będę robił. O. Spójrzcie tylko. Prawdziwe domowe lody.